Cześć, tu Tomek Jeżewski. Posłuchaj mojego kolejnego podcastu. Witam Was wszystkich serdecznie w trzydziestym ósmym już odcinku mojego podcastu ZawałOFFcy. Dzisiaj odpowiem na pytanie, które zadaliście mi i jest to pytanie, co to są bajpasy. Będziemy mówili sobie o operacji bypassowania tętnic wieńcowych. Tak zwane potocznie bajpasy po polsku to tak naprawdę w nomenklaturze medycznej operacja pomostowania aortalno-wieńcowego, w języku angielskim Coronary Artery Bypass Grafting, C A B G. I często w dokumentacji medycznej, jeżeli znajdziecie termin C A B G, taki skrót, to to właśnie znaczy, że chodzi o operację bypassów wieńcowych. Samo słowo bajpasy bierze się stąd, że pomostowanie w języku angielskim to właśnie bypass. Słowo bypass to jest wszycie pomostu omijającego. Oznacza ono tyle, co ominięcie przeszkody. W tym przypadku przeszkodami są istotne bądź krytyczne zwężenia tętnic wieńcowych, bądź nawet ich zamknięcie, czyli wszywamy bypass poza miejsce zamknięcia, my mówimy amputacji tętnicy wieńcowej i może on poza to miejsce dostarczać krew. Podsumowując, w trakcie operacji wszywania pomostów aortalno-wieńcowych, czyli naszych pomostów omijających, czyli bypassów, chirurg będzie wstawiał mostki naczyniowe, które ominą zwężenia bądź miejsca amputacji. Te mostki naczyniowe doprowadzą krew tam, gdzie ona w tej chwili ma problem, aby dopłynąć, bo naczynie jest zwężone albo zamknięte i krew nie może się tam przedostać. Czyli bajpasy służą temu, aby za pomocą tych mostków naczyniowych stworzyć nowe drogi dla krwi, aby mogła ona zaopatrywać części mięśnia sercowego, które ze względu na zwężenia bądź zamknięcia tętnic wieńcowych, miażdżycowe, są aktualnie niedokrwione. Najpierw zastanowimy się, dlaczego kierujemy pacjenta na operację pomostowania aortalno-wieńcowego. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka podcastu ZawałOFFcy, położyłem w nim olbrzymi nacisk na to, abyśmy odróżniali obecność zwężeń w tętnicach wieńcowych od faktycznego i udokumentowanego niedokrwienia mięśnia sercowego. Dopiero gdy udokumentujemy obecność istotnego niedokrwienia, nie zwężenia, niedokrwienia mięśnia sercowego w obiektywnych badaniach diagnostycznych oraz, to jest warunek dopiero drugi, zlokalizowaliśmy istotne, krytyczne zwężenia tętnic wieńcowych, to takiego pacjenta możemy rozważać jako kandydata do operacji poprawy ukrwienia mięśnia sercowego. I teraz oczywiście na potrzeby Was, słuchaczy, upraszczając <laughs> to zagadnienie, abyście mogli to łatwiej zrozumieć, takie zabiegi poprawy ukrwienia mięśnia sercowego najczęściej polegają albo na implantacji stentu, czyli takiego rusztowania do tętnicy wieńcowej, które rozpycha zwężenie i stanowi właśnie takie rusztowanie, albo właśnie drugim rodzajem takich operacji jest operacja kardiochirurgiczna. Jest to operacja właśnie wszycia bypassów. Kiedy implantujemy stenty, a kiedy wysyłamy pacjenta na bajpasy? Na konferencjach medycznych ten temat jest bardzo szeroko dyskutowany i analizowany, ale najprościej mówiąc dla Was, jeżeli mamy pacjenta, który ma pojedyncze zwężenia o niezbyt skomplikowanej morfologii, chociaż to też w ostatnich latach coraz bardziej się zmienia, to u takiego pacjenta najczęściej implantujemy stenty. Drugą ciekawą grupą pacjentów, o której warto w tej chwili powiedzieć, u których implantujemy też stenty, są pacjenci, którzy, uwaga, mieli już wcześniej wykonane bajpasy. Czyli musimy pamiętać, że ani operacja implantacji stentów, ani operacja przyszycia bypassów to nie jest leczenie przyczynowe miażdżycy. Jest to leczenie objawowe miażdżycy. Jeżeli choroba ta postępuje, może dochodzić do powstawania nowych zwężeń i często te zwężenia również powstają w obrębie wszytych wcześniej w trakcie operacji bypassów. Po prostu często wszczepiamy stenty do wcześniej wszytych przez chirurga bypassów, bo one też podlegają miażdżycy. Zwłaszcza pomosty żylne, o których za chwilę będę mówił, degenerują miażdżycowo szybciej niż własne tętnice pacjenta. Powiedziałem kilka słów, kiedy wszczepiamy stenty, no ale kiedy musimy skierować pacjenta na operację kardiochirurgiczną. Pacjenta na operację kardiochirurgiczną wszycia bypassów kierujemy wtedy, kiedy ilość zwężeń w jego tętnicach wieńcowych jest duża. Mają one skomplikowaną morfologię i bardzo szczególną cechą jest obecność istotnego albo krytycznego zwężenia w bardzo szczególnym miejscu w pniu lewej tętnicy wieńcowej. Czyli można powiedzieć, że pacjenci kierowani na bajpasy mają więcej zwężeń i są one bardziej skomplikowane niż w przypadku pacjentów kierowanych do implantacji stentów. Oczywiście od tej prawidłowości jest sporo wyjątków, ale tłumaczenie ich no, wykracza poza ramy tego podcastu, mogłoby być dla Was bardzo skomplikowane. Jeżeli wiemy już, że na bajpasy kierujemy pacjenta z zaawansowaną chorobą wieńcową, i udokumentowanym niedokrwieniem mięśnia sercowego, to teraz zastanówmy się, czym technicznie tak naprawdę jest ta operacja kardiochirurgiczna. Po pierwsze, kardiochirurg musi uzyskać dostęp do serca pacjenta. Kiedyś wykonywano ten zabieg prawie wyłącznie drogą klasyczną, poprzez przecięcie piłą mostka i odsłonięcie serca. Oczywiście wiązało się to z koniecznością dłuższej rekonwalescencji i rehabilitacji pacjenta, która wiązała się z powolnym zrastaniem się zdrutowanej rany mostka. Aktualnie coraz większa ilość operacji bypassów jest wykonywana metodą mniej inwazyjną, mało inwazyjną, bez konieczności przecinania mostka z tak zwanego cięcia na przykład międzyżebrowego. Oczywiście nie każdy <laughs> bypass da się w ten sposób wykonać. U których pacjentów można wykonać te, ten bypass techniką małoinwazyjną, decyduje konsylium lekarskie. Kolejne pytanie. Skąd wziąć te bypassy, skąd wziąć te mostki naczyniowe, które chirurg ma wszyć? Jeżeli chirurg ma już dostęp do naszego serca, to czy, me, czy metodą klasyczną, czy tą bardziej inwazyjną, to trzeba przygotować nasze mostki naczyniowe, które zostaną wszyte, aby ominąć właśnie zwężenia. Można powiedzieć, że mamy dwa rodzaje bypassów co do użytego materiału. Mogą to być bypasy żylne, które najczęściej są pobierane z żył podudzia pacjenta. Niestety są one bardziej podatne na degenerację, czyli ich trwałość jest mniejsza. Jeżeli ta, jest tak dlatego, że na, nagle pobieramy żyłę i prosimy tą żyłę, żeby teraz zaczęła pracować jako tętnica. No nie jest to jej naturalna funkcja, nie jest ona anatomicznie do tego przystosowana, jej ściana, jej budowa ściany żyły różni się od anatomii budowy ściany tętnicy. No i to jest jedna z przyczyn mniejszej trwałości te, tego typu bypassów żylnych niż bypassów tętniczych. No właśnie, jeżeli nie bypass żylny, to może wszyć pacjentowi bypassy tętnicze. Czy moglibyśmy pobrać z ciała pacjenta jego własne fragmenty tętnicy, aby użyć je jako bypassy? No musielibyśmy zadać sobie pytanie, czy w naszym organizmie istnieją w ogóle fragmenty naczyń, które można bezkarnie pobrać i wszyć w inne miejsca bez żadnych konsekwencji. Odpowiedź na to pytanie jest i tak, i nie. Są takie okolice naszego ciała, które można powiedzieć w pewien sposób mają podwójne zaopatrzenie w krew. Na przykład krew do naszych nadgarstków, do naszych dłoni dopływa poprzez tętnicę łokciową oraz tętnicę promieniową. Zauważono już dawno temu, że nawet jeżeli jedna z tych tętnic jest niedrożna, to dłoń w większości przypadków jest sprawnie zaopatrzona w krew przez tę drugą tętnicę.
Jednym słowem, pobranie u niektórych pacjentów fragmentu tętnicy promieniowej, aby służyła za bypass wieńcowy, jest jedną z technik uzyskania właśnie materiału na pomost tętniczy. Drugim bardzo często stosowanym scenariuszem jest odpreparowanie tak zwanej tętnicy piersiowej wewnętrznej od ściany wewnętrznej <laughs> strony ściany klatki piersiowej, po których normalnie anatomicznie ta tętnica przebiega i jak odpreparujemy tą tętnicę, to doszywamy ją właśnie najczęściej jako bypass do lewej tętnicy wieńcowej. I również już dawno temu lekarze zorientowali się, że przepięcie tętnicy piersiowej wewnętrznej z jej normalnego przebiegu do miejsca, gdzie będzie służyła jako bypass, również nie skutkuje istotnym pogorszeniem ukrwienia klatki piersiowej, czyli krew dopłynie tam w wystarczającej ilości z innych naczyń. Dlaczego warto interesować się tymi bypassami tętniczymi? Warto się nimi interesować, słuchajcie, dlatego, że te mostki naczyniowe, te pomosty omijające, które są wykonane z anatomicznie naszej własnej tętnicy, mają przede wszystkim dużo większą trwałość. Bajpasy bardzo rzadko zwężają się miażdżycowo, te bajpasy tętnicze. Wykonując koronarografię czasami u pacjentów, którzy są dwadzieścia lat po operacji bypassów, czasami nawet więcej, ciągle widzimy, że bajpasy te nie mają zwężeń miażdżycowych, czyli jest to bardzo trwała metoda poprawy ukrwienia mięśnia sercowego. Dlatego właśnie techniki kardiochirurgiczne operowania i wszywania bypassów idą w kierunku coraz częstszego wykorzystywania bypassów tętniczych. Niestety nie u każdego pacjenta da się wykonać dobre bypassy tętnicze i nie do każdego naczynia wieńcowego da się te bypassy sprawnie doszyć. Często pacjenci pytają, ile muszę mieć wykonanych bypassów. Ilość tych bypassów zależy z jednej strony od ilości krytycznie przewężonych u tego pacjenta tętnic wieńcowych, z drugiej strony ich ilość będzie również zależała od warunków technicznych do wszycia tych bypassów. Czasami przydałoby się więcej bypassów doszyć, ale nie ma warunków anatomicznych i technicznych dla operatora, aby to wykonać. Dlatego są pacjenci, u których wszywa się na przykład cztery bypassy podczas jednej operacji i są tacy, u których wszywa się tylko i wyłącznie jeden bypass. W przypadku tego drugiego scenariusza często jest to pojedynczy bypass tętniczy właśnie z tętnicy piersiowej wewnętrznej do lewej tętnicy wieńcowej.
Mówię o tym szczególnym przypadku dlatego, że warto jest podkreślić, że ten konkretny bypass z tętnicy piersiowej wewnętrznej jest najtrwalszą metodą poprawy ukrwienia mięśnia sercowego, jaką do tej pory w ogóle medycyna opracowała i wprowadziła do praktyki klinicznej. Jest to trwalsze niż implantacja stentów, po prostu tego konkretnego bypassu nie ima się miażdżyca. Nie wiadomo tak trochę dlaczego tak jest. To właśnie głównie dzięki stosowaniu bypassu z tętnicy piersiowej wewnętrznej pacjenci uzyskują poprawę rokowania. Bypass ten no właśnie jest oporny na miażdżycę. Do tej pory usłyszeliście dwa słowa na temat kogo kierować na bajpasy, czym tak naprawdę jest ta operacja, z czego chirurg robi bajpasy, jak chirurg dostanie się do serca pacjenta. Ale pozostał jeden istotny, myślę, szczegół. Jeżeli oglądacie filmy, w których przedstawione były sceny, podczas których kardiochirurdzy operowali serca pacjentów, to w wielu takich scenach pojawia się moment, gdzie w trakcie operacji zatrzymuje się serce, aby później po jego naprawieniu powrotem, z powrotem serce wprawić w ruch. Moment ten wygląda trochę mistycznie, ponieważ samo zatrzymanie akcji serca odruchowo kojarzy się ludziom no, ze śmiercią człowieka. W przypadku operacji kardiochirurgicznych po zatrzymaniu akcji serca krew jest pompowana przez specjalną pompę. Mówimy wtedy o tak zwanym krążeniu pozaustrojowym. I właśnie również podczas klasycznych operacji bypassów zatrzymywane jest serce, aby chirurg miał dobre warunki do precyzyjnego doszycia tych malutkich mostków naczyniowych do tętnic wieńcowych. Musicie przyznać, że dużo trudniej byłoby wykonać tak precyzyjne zespolenie w sercu. Przypomnę, że te tętnice mają na przykład średnicę dwóch do trzech milimetrów. No właśnie i doszywamy je do serca, które cały czas bije i porusza się pod rękami chirurga. Czyli w takim klasycznym podejściu, jak wszystko jest przygotowane, chirurg ma już gotowe, przygotowane mostki naczyniowe do wszycia, wtedy funkcję serca przejmuje pompa. Operator stara się jak najszybciej, sprawnie, a równocześnie precyzyjnie doszyć bajpasy, po czym następnie serce jest z powrotem uruchamiane impulsem elektrycznym. Procedura podłączenia krążenia pozaustrojowego jest bardzo dobrze znana, bardzo dokładnie opracowana w ciągu kilkudziesięciu ostatnich lat. Natomiast procedura ta ma oczywiście swoje określone wady. Wyłączenie serca i włączenie krążenia pozaustrojowego wiąże się z ryzykiem na przykład mikrozatorowania z małych blaszek miażdżycowych oderwanych z aorty. Najczęściej płyną one z prądem krwi do mózgu pacjenta, czyli mamy ryzyko mikro lub większych udarów mózgu. Oczywiście w przypadku niektórych pacjentów, u których serce jest słabe, zawsze istnieje ryzyko, że jeżeli zatrzymamy jego akcję, to mogą być problemy z jej przywróceniem po naprawieniu serca, po wykonaniu operacji. Czyli my mówimy, że mogą być problemy z zejściem z krążenia pozaustrojowego. Mówię o tym dlatego, że coraz częściej chirurdzy wykonują operacje bypassów, uwaga, bez zatrzymywania akcji serca. Jest to olbrzymia wartość i olbrzymia korzyść dla naszych pacjentów. Serce pacjenta nie musi w ogóle przestawać bić w trakcie operacji. Jest mniejsze ryzyko powikłań tego typu zabiegów. No właśnie, zawsze istnieje jakieś ale. Przede wszystkim zabieg taki jest dużo bardziej trudny do przeprowadzenia technicznie dla operującego kardiochirurga. Aby ograniczyć ruchy serca, którego, przypominam, nie zatrzymujemy w tym przypadku, to w okolicach miejsca, do którego jest doszywany bypass, zakłada się tak zwany stabilizator, który właśnie ma zmniejszyć ruchy serca, aby chirurg mógł precyzyjnie przyszyć bypass. Jest to moment, który wymaga niesamowitej sprawności manualnej od kardiochirurga. Ci, którzy potrafią sprawnie wykonywać tego rodzaju procedury, są naprawdę wirtuozami w swoim zawodzie. Na podstawie tego, co dzisiaj usłyszeliście, dowiedzieliście się, że bajpasy są mostkami, które mają doprowadzić krew poza zwężenia tętnic wieńcowych. Że pacjent powinien być właściwie do tej operacji zakwalifikowany, ponieważ jednocześnie musi zaakceptować ryzyka powikłań okołooperacyjnych. Dzisiaj dowiedzieliście się, że lepiej jest mieć, o ile to możliwe, bajpasy wykonane z tętnic niż z żył. Dowiedzieliście się, że część operacji bypassowania można wykonać bez przecinania mostka i to również jest dla pacjenta korzyść, wiąże się z szybszą rehabilitacją pooperacyjną. Wreszcie dowiedzieliście się, że część operacji można wykonać bez konieczności zatrzymywania akcji serca podczas operacji i to również zmniejsza ilość powikłań okołooperacyjnych. Pamiętajcie jednak, że nie u każdego pacjenta da się wykonać te najmniej inwazyjne zabiegi i nie dla każdego pacjenta te najmniej inwazyjne zabiegi będą optymalnymi wyborami. O tym decyduje, pamiętajcie, zespół lekarzy, który planuje leczenie operacyjne każdego konkretnego, pojedynczego kandydata, każdego pacjenta. Mam nadzieję, że udało mi się dzisiaj przybliżyć i trochę odczarować temat operacji wszywania bypassów aortalno-wieńcowych. Liczę oczywiście jak zwykle na Wasze opinie i dyskusje. To wszystko w dzisiejszym podcaście ZawałOFFcy. Serdecznie Wam dziękuję za Waszą uwagę. Będę Wam wdzięczny wszystkim za Wasze opinie na temat mojego podcastu. Będę również wdzięczny za udostępnianie go i jego promowanie. I co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku niebawem. Dziękuję Wam wszyscy moi zawałowcy za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego Klubu Zdrowia. Na mojej stronie w w w kropka tomasz jezewski kropka p l kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na siedem dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.